Siema, siema, z tej strony Kitols i ze mną jest...
Adix.
Siemanko, dzisiaj gramy w taką grę, że musisz zmienić pasek. W... Nie opisie, tylko w tematyce filmu będzie napisane, jak się ta gra nazywa. Tutaj musimy się zmniejszyć, spójrz, widzisz? Taki pasek na dole? To tutaj pyk.
Ja widzę, no nie jestem ślepy.
O. Dobra. O.
Dobra, ja lecę dalej.
Dobra. O, zmieniło mi na normalne. Dobra, robię się gigantem. O kurde.
Dobra, ja już lecę, trzeci level.
Nie. O, zaraz.
Ale tryhard.
No, tak trudne. Po prostu najtrudniejszy parkour na świecie.
Trudniejszego nie widziałem.
Wiesz, że tutaj możesz po prostu skakać. Tak jako normalny człowiek. Ale dobra.
Ja już lecę.
Dobra. Jestem ciekawy, kiedy umrzesz.
Ja jeszcze ani razu nie umarłem, bo jestem taki dobry. Dobra, zielone. O.
Zielona?
Czerwone. Czerwone. Zielone. Zielone.
Y, według mnie to nie ma w ogóle różnicy.
A.
Ej, czekaj. Nie, nie da się, dobra.
Dobra, ja lecę, jestem najlepszy.
Dobra.
Mm.
Siup.
Jakby to nie jest trudne.
No.
Powiedziałbym prędzej zbyt łatwe.
No, ciekawe co będzie później. Aha, aha, no to fajnie.
Co?
Że mi od razu zmniejszyło.
To od razu zmniejsza. Gdy przechodzisz na kolejny stage, to zmniejsza.
Szkoda.
Dobra. Lecimy. Widzowie, ja jestem od niego lepszy.
Ta? Zobaczymy.
Au! A! Ja gram na telefonie.
No.
No, ale i tak mi le lepiej idzie.
Ta? To zobacz, co ja robię. <laughs> Co prawda mój pasek zdrowia umiera, ale dobra.
A!
Jestem pierwszy.
Wiesz, że ja mam tak samo schody jakby jak ty?
Ta?
No, mi też cały czas znikają.
<laughs> Dobra, skacz. Co to jest? Dobra.
No lecę! To znika!
Tak?
No.
Aha, dobra.
Ale jesteś upo.
To, zmy- to ci nie zmniejszyło.
No bo ja nie dotknąłem. Pch. Tak jakby lol. Ej, czekaj, czy ja to mogę przeskoczyć? Essa.
Szczerze, te obby wystarczy, no wychodzi.
Aha! Aha! Aha, tutaj trzeba już się zmniejszyć. Zwiększyć. I znowu zmniejszyć. Essa. Kto pierwszy będzie? A ile tu jest w ogóle poziomów, patrzyłaś?
Nie.
No to nara, bo to znika chyba.
Jestem przed tobą.
Nie. Jesteś tuż za mną.
Nie, jestem dosłownie przed tobą.
To... Kurde, teraz jesteś. Dobra, sobie tutaj zrobię tak.
Dobra, wyprzedzam cię.
Jestem ciekawy na ile. O, aha, tutaj już się od razu umiera, dobra. Bo wcześniej się nie od razu umierało, tylko za jakimś tam czasem.
Mm, ja, ja lecę.
E, pominąłeś już Sharka? Baby Sharka?
Ja już jestem po.
Czyli ominąłeś, dobra.
Po prostu przeszedłem go. Ja nie jestem takim.
Dobra.
O nie, moja pierwsza śmierć.
Oj, co ja robię? Będę chyba pierwszy. O.
Nie!
Siema.
Nie wiesz, które, które, które?
Kurde. <laughs>
Kurde.
Zielona? Aha, jestem.
Mm.
Dobra! No dobrze to wymyślili. Dobra. Hop. No niech to.
Ja zaraz przyjdę.
Dobra. O, jestem za mały. Ja muszę być taki. Wykorzystam to, że go nie ma. A o co tu chodzi? Aha, bo to zabiera H P. Aha! To o to w tym chodzi. No to, to trzeba na czas. Okej. Okay. O ty cwaniaku! Ty Dogecoinu. Nie wiem po co, ale on zmienił znowu nick.
Adam.
No bo tam chyba kot drapie, nie? No, Adaś?
Aha.
Adaś?
Aha, no to fajnie. Muszę się na maksa zmniejszyć, żeby przejść wszystko. Aha, dobra. Co to, czemu tutaj jest ogromna kupa? Nie rozumiem tego. Ale okej. Nie! Dobra, zwiększam się na maksa. I idę, bo będzie szybciej. Oj. Mm, mm, mm. Siema. O nie, nie, nie. Oj, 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 nie, nie, no. Dobra. Nie. No nie, no. Nie. Mhm, ciekawe. Jak jeszcze raz umrę, to kończymy odcinek. Ej, to jest koniec chyba. Ty, Dogecoinie! Nie! Muszę przed nim być. Muszę być przed nim. Jestem. Jestem na końcu. Jest, skończyłem! Uuu. Ej, ale to proste. O, będę... Aha. Będę zły. A, nie zmieniło? Aha, to nie zmienia twarzy. Okej. Dobra. Kończymy odcinek. Fajnie było. A czekaj. O. O ja tej. Dobra. Kończymy już na ten odcinek. Sobie polatam. To czapki są. Dobra, to będę mieć to. O. To, ej, dobrze mi to pasuje. Dogecoin? A, już go nie ma, dobra. Żegnam was, widzowie. Pa, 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 papatki.